Witam ponownie. Gladys, pokaż. O, jesteś czarownicą, czarowniczką magiczną. Kapelusik masz? Kapelusik załóż. Karty do gry. No i dwie szpilki do otwierania. Dobrze. Szarlatan. Gladys. Garetarian, śródziemianin. A jakie posiadasz czary? Mhm. Dobrze. No to chodźmy dalej. Rozwiązywać tą mroczną zagadkę zabójstwa naszego przyjaciela i innych osób. O! Runkiel, Backjumper.
Ah, so we meet again. First offer to help me, then just turn tail. You have any idea just how long I waited around for you in Avastru, like a fool?
I znów się spotykamy. Najpierw oferowujesz mi pomoc, a potem znikasz. Wiesz, ile czasu czekałem na ciebie w Awestru? Jak jakiś głupek. Oj, zupełnie zapomniałem. Wybacz mi proszę. Udało ci się samemu dokończyć zadanie? Co? No więc nie, nie zupełnie. Udało mi się wyciągnąć hasło od pijanego kolegi w zamian za kilka kolejek. No to przestań narzekać. Dostałeś to, co chciałeś. Ja chyba zapomniałem się z nim podzielić ostatnim sekretem. Dziwna sprawa. Ale tu kałuże. Jak tam? Musimy przeczytać, jakie mamy. Zbierz informacje dotyczące morderstwa. Makabryczną serię 3 morderstwa.
No chodźcie, banda, chodźcie. O! Kotka.
Yes, that's exactly where it happened.
Tak, dokładnie tak było. Słucham. To tam właśnie biedny stary Elko stracił życie. Chyba tam w tej krwi. Przepraszam, jestem Elfon. Badam morderstwa w Ferdok. Jak pani się nazywa? Jak się pani nazywa? Nazywam się Lowinger. Mieszkam w tym domu. Widziałam cię z okna. Mogę zadać ci kilka pytań dotyczących śmierci starego Elko? Oczywiście. Widziałaś, co przytrafiło się staruszkowi? Nie, nie widziałam. Ale słyszałam. To było parę dni temu. Już się ściemniło. Usłyszałam mamrotanie, a potem jakieś zamieszanie pod oknem. Najpierw nie zwróciłam na to uwagi. To tutaj normalne. Kiedy nad domem woźnicy zachodzi słońce, najgorszy element Ferdok wypełza ze swych nor na ulicę. To wszystko? Spieszysz się? Daj mi skończyć. Usłyszałem zamieszanie, ale nie zwróciłam uwagi. Myślałem, że to pijacy albo rzezimieszki, przez których na ulicy jest tak niebezpiecznie i wtedy, nigdy tego nie zapomnę, usłyszałem wrzask, tak głośny i przepełniony bólem, że wciąż na myśl o nim mam dreszcze. Najpierw bałam się podejść do okna, czekałam całą wieczność, choć tak naprawdę było to pewnie tylko parę chwil. W końcu uległam swej ciekawości, musiałam się dowiedzieć, co się stało. I co zobaczyłaś, Elko? O tak, każdego dnia żałuję, że podeszłam do okna. Ten widok wciąż mi się śni po nocach. Stary Elko leżał naprzeciwko mego okna, cały zakrwawiony, a w piersi miał ziejącą dziurę. Niech mnie Praios broni. Jakie zwierzę zrobiłoby to biednemu staruszkowi? Strasznie się zdenerwowałam. Biedny Elko, mam nadzieję, że znajdziesz jego oprawcę. Mogę ci zadać kilka pytań dotyczących śmierci starego Elko? Oczywiście. Widziałaś, kto mu to zrobił? Nie jestem pewna. Jakieś cienie w ciemności. Nie wiem, czy to byli mordercy. Biedny Elko, taki był z niego dobry człowiek. Przepraszam, nie mogę się opanować. Później na ulicy było pełno gapiów. Ktoś wezwał straż. Pojawił się nawet dowódca straży.
Nie był jednak zbyt zainteresowany. Pewnie chciał wrócić do domu i się położyć. Dla niego stary Elko był tylko nic nieznaczącym włóczęgą. W ogóle go nie obchodził. Mogę zadać ci kilka pytań? Oczywiście. Możesz mi opowiedzieć o starym Elku coś więcej? Jaką był osobą? W domu woźnicy znał go każdy. Ludziom tutaj się nie przelewa. Elko był miłym staruszkiem. Żył z hojności innych ludzi, jak wielu innych mieszkańców. Nie marnował jednak czasu na użalanie się nad sobą. A jak dbał o Mimi! A któż to ta Mimi? Już się widzieliście, to ta kotka, która przed tobą uciekła. Należała do starego Elko, bardzo o nią dbał. Każdego grajcara oglądał dwa razy, nim wydał, żeby zaoszczędzić na kawałek świeżej ryby dla kici. Nie wiem, jak można tak okrutnie odebrać życie komuś tak miłemu. Mogę ci zadać kilka pytań? Oczywiście. Wiesz coś o innych morderstwach? Słyszałam, że zabili nam smoka. To straszne. Był najlepszym zawodnikiem i mama Ferdok. I najbardziej lubianym. W życiu muchy nie skrzywdził. Czemu takich dobrych ludzi spotyka taki straszny los? Mordercom należy się kara. A co z morderstwem Ardos Bostok? Co takiego kolejny mord? Na boski tuzin, co się tu dzieje? Nie wiedziałem, że była trzecia ofiara, ależ Ferdok nisko upadło. Nic tylko ból i łzy. Mówiłaś, że stary Elko kupował dla swojej kotki ryby. Która przekupka mu je sprzedawała? Właśnie, racja. Mimi to znajda, tak jak Elko. Może dlatego tak dobrze im było razem. Nie dało się ich rozdzielić. Elko zawsze kupował rybę, kiedy chciał, żeby Mimi przyszła. Działało jak czar. Kiedy Elko miał rybę, Mimi wyskakiwała z sąsiedniego krzaka. Właśnie, kram pani Strunkler jest blisko. Idź tą ścieżką. Nie wiesz, czemu ktoś chciałby zabić Elko? Nie, to bez sensu. Nie miał nic prócz kotki i ubrania na grzbiecie. Chociaż niech pomyślę. Czasem od Wielkiego Święta Elko zakładał śliczną broszę. Wyglądała na dość cenną, ale nie aż tak, żeby zabić.
Jeśli nie zawsze ją nosił, musiał ją gdzieś ukryć, prawda? Myślisz, że ma jakąś skrytkę? Chyba tak. Głupi to on nie był. Pewnie gdzieś trzymał swe najcenniejsze rzeczy. Ale teraz nie żyje. Pewnie tylko Mimi zna jego sekret. Dziękuję. Biedny stary Elko. A więc tutaj zamordowano Elko. W tym miejscu.
On the fly. Such a bloody deed will not go unpunished.
Nikomu nie ujdzie to płazem. Ten zbir nie oszczędził nawet bezbronnego starca. Glady, znałam tego starego człowieka, nie skrzywdziłby muchy. Aruana? Taki rozlew krwi nikomu nie ujdzie płazem. Tak więc nasza drużyna jest poruszona śmiercią tego staruszka, Elko. Zdobądź zaufanie Mimi. A tu jest kowal. No. Forgrim, ty nie chciałbyś być kowalem?
Strunkler's fish are cheap and delicious.
Ryby! Są tanie i dobre. Ryby tutaj sprzedaje pani. No to właśnie pewno tutaj Elko kupował. A ty co? Handlarka rybna Stunker.
Fish, fresh fish.
Świeża ryba. O, dzień dobry.
Fish, fresh fish.
Co ci podać?
Oh, hello. What can I get you?
Dzień dobry pani. Pani Lowinger właśnie ze mną rozmawiała. Jej dom jest za rogiem. Powiedziała mi, że stary Elko często kupował od ciebie ryby dla swego kota. To prawda. Co miesiąc kupował świeżego łososia dla swojej kociczki Mimi. Nigdy nie zrozumiem, dlaczego ktoś zamordował tego miłego staruszka. Nikomu nigdy nie zrobił krzywdy. Przepraszam, czy masz jeszcze łososia? Chcę dać jego kotu coś dobrego, bo na pewno tęskni za biednym Elko. To miło z twojej strony. Obawiam się jednak, że nie została mi ani jedna cała ryba. Możesz wziąć te resztki. Mimi z pewnością będą smakować.
I ona sprzedaje jeszcze zardzewiały tasak, stara buława i niezidentyfikowany magiczny amulet za 30 dukatów. A my mamy 8 dukatów. Oraz sandały. Jej mąż wyławia z rzeki czasami jakieś... To jest Gladys? Gladys, jaki ma kapelusz. Kapelinder. O, Gladys. Kapelinder. Mimi. Miau. Proszę, Mimi, zjedz, pałaszuj. Oddaliśmy resztki łososia Mimi. A Mimi gdzieś biegnie. Nie ma już Elko, Mimi. Gdzie tak biegniesz, Mimi? Aha.
Fish, fresh fish. Carp, roach, if it's got scales, it's for sale.
Proszę, Elko.
Come close,
Ruana osiąga poziom 6.
river.
No proszę.
Strunkler's fish are cheap and delicious.
Złóż raport Berli. Mam opowiedzieć Berli o tym, co udało mi się ustalić na temat śmierci Elko w domu woźnicy. Mimi to bardzo inteligentne, choć chciwe zwierzę. Wystarczył jeden łosoś, by kot doprowadził mnie wprost do kryjówki Elko, w którym wciąż leżała brosza. To doprawdy dziwne, że stary żebrak był w posiadaniu tak wspaniałego okazu biżuterii. Chętnie poznam resztę tej historii. No właśnie, co się tu dzieje? Dlaczego brosza Elko? Dlaczego brosza starego Elko? Ten cenny, błyszczący, złoto-czerwony skarb musiał być stworzony przez mistrza jubilerskiego. Bardzo droga biżuteria. Skąd Elko to miał? I co to wszystko znaczy? No dobrze, idziemy złożyć zeznanie, czy opowiedzieć wszystko pani kapitan.
Straży. Hej! Wolter! Jak tam twoja miłość? Coś taki nierozmowny dzisiaj. To ty tak? Chyba on. Fort... Port? Plac Prajosa. A więc idziemy tu. Co to takie kałuże są na ziemi? Tutaj mokro jest bardzo. Idziemy. Mamy już jakieś podejrzenia, jakieś poszlaki w sprawie morderstwa Ardo.
How can I help you?
Barla Barkenschmidt. Jak mogę ci pomóc? Udało mi się znaleźć coś ciekawego, co może mieć związek z zabójstwem Elko. To stara brosza. Wygląda na to, że to jedyna cenna rzecz, jaką posiadał stary Elko. Trzymał ją w ukryciu w bezpiecznym miejscu. Nie do wiary, że stary Elko nigdy jej nie sprzedał. Musiała znaczyć dla niego znacznie więcej niż dukaty. No właśnie. Które mógł za nią dostać. Nie widzę jednak żadnego związku między morderstwem a tą broszą. Lepiej ją zachowaj i zbadaj pozostałe miejsca zbrodni. Może znajdziesz więcej poszlak. Tak zrobię, dziękuję.
Wait, maybe I can help you.
Poczekaj, może mogę ci pomóc. Reuben. Pomóc mi? Jak? Wiem, że ktoś chce się z tobą spotkać. Osoba ta ma informacje dotyczące mordów, ale szalenie ryzykuje, spotykając się z tobą. Dlatego zechcę usłyszeć hasło. Każda pomoc się przyda. Gdzie mogę spotkać tę osobę? Jak brzmi hasło? Udaj się przed świątynię Prajosa. Ktoś będzie tam na ciebie czekał. Wypowiedz słowa. W nocy szczyty gór spowija mgła. Odzew brzmi: Ogrowa przełęcz. Pospiesz się, informator nie będzie na ciebie czekał całą wieczność. W nocy szczyty gór spowija mgła. A odpowiedź: Ogrowa przełęcz.
A secret meeting?
Another one? I don't like this one bit.
Tajne spotkanie.
All this hiding really gets on my nerves.
To krycie się działa mi na nerwy.
Running away is no way to win a battle.
Ucieczka nie jest sposobem.
We should be on our guard.
Powinniśmy się pilnować. To pachnie pułapką. A Forgrim co powiedział? Tajne spotkanie? Znowu zupełnie mi się nie podoba. A więc podejrzane tajne spotkanie, tak? Podejrzane tajne spotkanie. Gladys?
Follow me.
A czemu ty nie masz szpady w ręce? Może idziemy na bardzo podejrzane tajne spotkanie. Jesteście gotowi na rozróbę? Co wy tak? Samego mnie tu zostawiacie? Tutaj z tej rynny ciągle kapie deszcz. Może tam ciekawa sprawa. Spotkanie na placu Prajosa. To jesteśmy na placu Prajosa. Mieszczka. Te piekielne deszcze z pewnością przepowiadają wielką... Ktoś z nami chce się tu spotkać. Tajne spotkanie. Może ten jeszcze. Jeśli ta straszna pogoda trwać będzie dalej... Może to ta, gospodyni Ginota. A pewno ta.
Yes? What is it?
Tak? O co chodzi? W nocy szczyty okrywa mgła. Okrywa mgła? To chyba ty <laughs> potrzebujesz pomocy. <laughs> Och, mój błąd. Proszę o wybaczenie. Może ta mieszczka? Na Prajosa, gdzie podziewa się inkwizycja? Tych morderców trzeba koniecznie. Forgrim. O, może ten strażnik. Jak powiedziałem, wstęp do tego domu jest wzbroniony.
Like I said, the house is off limits.
A teraz proszę usuń się.
Move along now, please.
Ale te mgła, te szczyty. Koń? Nie. Mieszczanin. A może ten? Groto Helmricht. Do usług.
Greato Hellright at your service.
Sprzedaje wszelkie pancerze.
I sell armor of all kinds.
Groto Helmrich. A pokaż, co masz na sprzedaż. Uuu, Forgrim. On ma naprawdę różne kapelundry i takie rzeczy fajne, no. Karwasze. Ten mieszczanin? Nie. Ten krasnolud. Nie. To, co się dzieje, to hańba. Mam nadzieję, że Lady Protektorka, doradca Timborlock. Czym mogę pomóc?
How can I help you?
W nocy szczyty okrywa mgła. Mgła? Okrywa? Ja nienawidzę zagadek. Wynoś się stąd. Przepraszam. Nie będę więcej cię niepokoić. Ojej. To tajne spotkanie to jest po prostu... To tato na pewno, nie? Piekielne deszcze. O! Ta fajnie wygląda. Może to ta. Mhm. Cieśla Janach. Cieśla? To jest cieśla?
What can I do for you?
Co mogę dla ciebie zrobić? W nocy szczyty okrywa mgła. A słowiki śpiewają <laughs> przy świetle księżyca. Przy świetle księżyca? Wybacz, zaszła pomyłka. O, to pewno ten kapucyn. Wyznawca Prajosa Prajoden.
May the light of prayer shine upon you.
Niech światło Prajosa nad tobą świeci.
How can I help you?
Jak mogę ci pomóc? Czcigodny Deoncie, nazywam się Elfon i chcę ci zadać kilka pytań. Oczywiście, pytaj proszę. O, ale to później porozmawiamy, czcigodny, bo nawet hasła nie mogę ci powiedzieć, tak jesteś czcigodny. Elfon, to ja. A ten? Piwowar.
Yes?
Tak. W nocy szczyty okrywa mgła. A z ciebie z którego <laughs> wariat chłopa wypuścili? Okrywa mgła, co za bzdury. <laughs> Dziękuję za pomoc. Już mam dosyć tego zadania. Normalnie mam dosyć tego zadania. Ale na razie musimy kończyć. Do następnego spotkania. Do widzenia.